Jojka wszystkim, witam was dziś na naszym kanale, a dziś nagrywamy sobie e, jakby filmik z Brawl Starsa. Musimy tylko wyciszyć jakby e, e, dźwięk z tego, żeby nam nie przeszkadzało. E, to zaraz wyciszę sobie tutaj, e, to, to i to. I okej. Wszystko jest ok, będziemy za- zaraz grać. To jest moje konto numer dwa, którego mam na tablecie nowym. Ale ogólnie moje konto nazywa się Kuba Mitrega. Czyli to. Ja, ja mam konto jakby yy, z siedmioma tysiącami i zbieram na Candy, bo wszedł ostatnio, więc yy, zapraszam. Yy, sobie możecie sprawdzić. Więc git. Ale nieważne, bo idziemy yy, grać na tamto drugie konto. Ups, chyba kliknąłem w to samo. Tak, to samo klikłem. Przyłączamy tutaj na to konto. O, to konto jest jeszcze takie początkowe, więc git. Będziemy chyba grać w El Primo. Aha, tu ja się wyświetlam, ale nieważne. Gramy w knockout, bo w knockout się... A nie w knockout, w starcie, ale solo. W starcie solo się najłatwiej grami. Na takich prostych, yy, tych, na takich prostych yy, graczach początkowych, więc git. Więc zaczynamy sobie od tego. Mamy łatwych, mamy bardzo łatwych przeciwników. Sobie zaraz ich pokonamy. Ja tylko muszę iść pozbierać jakieś kulki mocy. O kurczę, już tam widzę pierwszą. Pi, ti, ti, ti. O ty mała dziado. O ty mała dziado jeden. Zaraz jak cię dowalę. Zaraz jak cię dowalę. Dobra. Okej. Bardzo dobrze mi na razie idzie. Szczęście nie wpadłam w jakieś sidła, które mogły tu być. O, zabijemy sobie tego, tą nitkę. Weźmiemy sobie tutaj te dwa. Pik, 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 pik. I okej, i koniec z nim. Tutaj sobie podejdę i tak go po prostu nie będę zmar- zmarnował ulta na niego. Dobra, i zaraz sobie na nim ulta zużyję. Idealnie. I teraz tylko tak. I wygrana. Będziemy otwierać Star Dropa. Więc zobaczycie, co mi się dropnie. Więc i wy zobaczycie oczywiście jako pierwsi, żebym ja nie widział. Bardzo rzadki, a słabo.
No okej, ale sobie tutaj jeszcze coś otworzymy. O, tu mamy następny. A, tylko rzadki, bez sensu. No. Tutaj bierzemy i zbieram teraz ogólnie na Jackie. Ale nie umiem dozbierać. Zostałem już tylko troszkę. Później biorę sobie Colta. Później biorę sobie Bu. Później biorę nie wiadomo co jeszcze, bo tutaj jeden Bull i co ktoś jeszcze. Więc nie wiem kto jeszcze, kogo jeszcze wybiorę, ale jest to mało ważne. Yy, Okej, to gramy dalej. I jak tam w szkole u was było? Bo u mnie bardzo dobrze. Może nie bardzo dobrze, ale jest okej. Jest do, było do przeżycia dzisiaj. Ale w, w najlepsze było u mnie to, że jakby mieliśmy o lekcję mniej, bo nas, yy, bo ósmą klasę zwolnili, a my sobie po prostu poszliśmy o godzinę wcześniej na lekcję. No tak to byśmy musieli czekać, a tak to sobie możemy iść i mogliśmy iść o jedną godzinę wcześniej. No i poszliśmy sobie o godzinę wcześniej i teraz już jestem w domu. A tak to dopiero bym kończył lekcję, więc mega fajnie. A jest ogólnie piętnasta już zaraz, więc po prostu fajnie, że się tak stało. Bo chociaż y, nie musieliśmy tak długo być na tej na religii, bo mieliśmy dwie końcowe lekcje religię, więc naprawdę bardzo git. No, piszcie, czy chcecie więcej jakichś układów tanecznych jakby do tańca. Bo ja na przykład bardzo lubię nagrywać, ale nie wiem jak wy. Nie wiem jak wy i y, możecie mi dawać znać. Kurczę, wpadliśmy jako trzeci. A mogłem użyć tego ulta, bym tak, a zresztą nieważne. No już. Było, minęło. Było, minęło, było, miło, minęło, było, miło, minęło, minęło. Dobra, zbieramy teraz na to. A później będą kluby i później coraz więcej dostaniemy, więc git. E, zaraz będziemy odbierać to i odbieramy Jackie, więc sobie e, lecimy dalej. No więc jeszcze chwilę i odbieramy Jackie, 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 Jackie. Więc fajnie. W ogóle dajcie znać, czy wam się podobają na razie te filmy na takim kanale. Ogólnie na, na teraz są tylko dwa, jeden short, jeden film. Ale właśnie teraz to będzie już drugi, a później będzie trzeci, więc git. Yy, później będzie następny shortcik. Tak pla- planuję, nie będę ciągle coś wrzucać, ale tak raz za czas będę coś tu dawać, umieszczać. Będę coś jakby sobie, będę gry pokazywać bar- teraz bardzo często, bo teraz mam tablet, to mogę grać na nim. Wtedy miałem telefon, to wiecie jak to grać na telefonie.
Na telefonie to nie ma grania. Na tablecie się super gra, bo to jest duży ekran, jest to dużo lepsze ogólnie, więc mega git. I w ogóle mało za ten tablet. No dobra, może nie mało, ale na pewno nie dużo. tysiąc złotych jak za tablet, bardzo dobra cena. Jeszcze taki fajny tablet, bo to nie jest jakiś najtańszy dziadostwo, tylko taki już fajny tablet, to już jest taki idealny dla mnie jakby. Więc naprawdę bardzo fajny. I wygrywamy tą rundę. Więc fajnie. I teraz sprawdzamy, czy coś nam tutaj daje. Nie, nie, na razie jeszcze nic. piętnaście pucharków przybędzie. Serio, jednego pucharka na, jednego puchara nam brakło. Ja nie mogę. Ale już zaraz, no. Mm. No więc. Dobra, tą szelkę bez problemu sobie pokonałem. O ty mała dziado. O ty mała. Ciekawe, gdzie jest ten Nitas. Co za dziada. Zawsze ona mi przysyła tego misia i zawsze on idzie do mnie, zamiast iść najpierw do kogoś innego. A, bo są już tylko trzy zadymiarzy. Tam ktoś jest. Jesteś ty, mała dziado. Ty mała dziado jedna kulko. No nie macie już. Super. Będzie mi łatwiej jakby yy, szukać następnego, bo będzie już nas jest tylko dwójka. Gdzie jesteś? Cip, cip, cip. Cip, cip, cip. Cip, cip, cip. O, jesteś, widzę cię, ty mała dziado. Widzę cię, ach, widzę cię i jak mnie zabijesz, to po prostu chyba cię strzelę. Zastrzelę cię tu zaraz. O, ty mała. Ty mała dziado jedna. No. Kurde, chciałam użyć tego ulta. Ale no cóż zrobisz. Nie klikło mi się tam dobrze. No i tak czy siak dobrze mi idzie. No, więc teraz tylko sobie jeszcze jedną grę wygramy.
Dobra. I teraz jeszcze będziemy odblokowywać. Mm, dostaliśmy knockout pięć na pięć. Później sobie zagramy w następnym odcinku, bo już ten odcinek trwa dziewięć minut trzydzieści pięć sekund, więc ostatnia gra i, i będziemy się żegnać, ale jeszcze chwilę. No. Mm, idę, widzę cię. Widzę cię, widzę cię, widzę cię, nie chcę cię znać. Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, tutaj. No tak. No chodź tutaj, chodź tutaj, nie chcę cię znać. Zabiję cię, El Primos, la la laj. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, na kogo wypadnie, na tego bęc. Okej, wygraliśmy oczywiście. I teraz patrzcie, tutaj wygraliśmy, a tutaj jeszcze nie. Więc sobie zaraz, yy, teraz otworzymy sobie Star Dropa, oczywiście rzadki, bo jakby inaczej by było. I zagramy sobie jeszcze jedną ostatnią grę. Tak, tak zrobimy. O, przybyło mi tysiąc pięćset, ale właśnie jeszcze mi przybędzie i chcę już to odblokować, żeby już to było. Więc tą ostatnią grę musimy do, dobić, więc zaraz sobie dobijemy. No właśnie. Pyk, pyk. Dobra, ja się tak teraz uciszyłem, żeby się skupić dobrze, żeby tego nie przegrać. Tak na logistykę trzeba to wziąć. Pyk. Dobra, odszedł mi stąd. I dobrze. Pewnie się mnie boi. Mały kidosek, dzieciak. Jeszcze niedouczony dobrze grać. Nawet jeszcze nawet on dopiero pewnie zaczyna. Właśnie, odezwał się, kurde, stary dziad. Czyli ja oczywiście. Prawie przegrałem. No właśnie, ty jesteś tutaj. Mam cię zaraz, cię wezmę. No i mam cię.
Pyk. Zostało mi tylko troszkę do załadowania ulta, więc proszę, chodźcie mi tu. Niech mi tu ktoś przyjdzie, żebym mógł go zabić. Najłatwiej mi... O, Nitasek. O, i szelca. Szelt. Szela. Pyk, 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 pyry, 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 pyry. Tyry, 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 tyry. Tyry, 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 tyry. O kurczę, gramy jeszcze ostatnią grę, ale to już na pewno jest ostatnia, bo zaraz wygram znowu kolejną ten, no, zaraz na pewno już teraz wygram, bo teraz muszę bardziej się postarać. Chwilę. E! Dobra, idziemy już. Biri, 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 bi, ki, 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 kutu. No niech mnie coś szlagnie. Kurczę. Przegraliśmy. Ale tak czy siak jest git. Jeszcze jedną grę robimy. I to już jest na serio ostatnia gra. Teraz wygramy. Na pewno wygramy. A wtedy zatrzymałem na chwilę, bo po prostu babcia mi coś wołała i wolałem zatrzymać, żebyście w razie co nie usłyszeli. I zaraz tam do niej pójdę, ale najpierw skończę odcineczek. O nie, o nie, o nie! O ty ku... Niech mnie coś... Teraz mi nawet nie chodzi już o te puchary. Czy, ale czy... Dobra, mamy. Mój cel osiągnięty. Patrzcie. Okej. I teraz mamy aż tyle do otworzenia. Otwieramy to. Odblokowujemy Jackie. Dobra, Jackie tak, gotowe. Pyk. Ok. Wybieramy Colta oczywiście. Bardzo rzadki tylko. sto klejnoty, następny startup. Bardzo rzadki tylko. Odbieramy sobie to. Pyk. Bardzo rzadki. No i odbieramy to i odblokujemy Colta sobie. Więc fajnie, do dzieła. I teraz odbieramy B. B. B lub Esm. A w sumie Esm fajna jest. Podoba mi się nawet. Okej, to odebrane. O, i fajnie by było. Ale dobra, to już w następnym odcinku, więc ja się będę z wami żegnać. I do zobaczenia. Pa, pa!